Tada!
Aktywny launch control.
O kurna, ty!
Let's go, let's
Yo, kocury, w nowym odcineczku witamy was. Ja jestem hashtag, a ty jesteś płotek.
Jestem płotek, no.
Siemano. Dla tych, którzy są nowi, nie dali suba, dajcie suba.
Sub i like. To na pewno dobry pomysł.
Dawaj!
Najpierw to odśnieżmy.
Wy nie wiecie, ale tu jest sportowy silnik. Przynajmniej tak brzmi.
Wydech sportowy jest Katanima.
I ma aktywny launch control. Czym bardziej się rozgrzeje...
Tym wyżej odcina.
No.
W ogóle maska trochę się pogięła. E, od holowania.
Pokaż, jak się prostuje. Machę. dwa T. Już.
Tutaj jest pas naprawiony.
Yo, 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 yo. Widziałeś to? Z czym problem, powiedz, masz? Nie ma, ty. Paweł mówi, że nie ma.
Czego nie ma?
Tego od otwierania maski. O mam, dobra.
Hmm.
Siadaj, zapraszam cię na małe Eldorado. Pokażemy właśnie aktywny launch control. W sensie nie wiem, co znaczy aktywny launch control, ale na pewno aktywna odcina. Patrz. I patrz teraz. Sam sobie dobiera obroty, nie? Ty!
Ale to jest japoński sprzęt, ty.
No jest japoński sprzęt, ale ja mam plan.
Japoński?
Ty, ja mam plan. Zanim usportowimy to auto, to sprawdzimy jego walory jezdne w serii.
Powietrza nie ma, ty.
Dobra. Powiem wam, że to auto jest naprawdę fajne, bo łapa działa. To po pierwsze, a po drugie, elegancko wyciąga boczurki. Najbardziej się zaskoczyłem tym, że ta fura jest w gazie. Ja nie wiedziałem.
Ono jeździ normalnie na gazie.
Serio?
No.
Co ty gadasz? To zamontujmy może to kółko, to?
No właśnie, może przód z tyłem zamienić. Z tyłu jest też zimka.
Co prawda nie, to frigo, to nie frigo, ale śmigo. Jaka podłoga zdrowa, ty.
Ty, ty.
Już, styka.
Może napompujemy, co czy nie? Tak być chyba.
Ale ta opona łysa jest, zobacz, ona w ogóle trakcji nie będzie miała.
O nie!
O, eu, eu. Dobra, weź spróbuj, napompujmy ją. Szczelna.
O, o!
Pytasz się o coś?
Oho.
Dawno nie mieliśmy takiego sprzętu, w którym ta łapa dobrze by działała. Ale
Całe dwie i pół stówki. Z aktywnym launch controlem, z gazem.
I z japońskim silnikiem.
Pa, sprężyny niebieskie! Weź podnieś trochę. O! Mamy to! O, patrz jak ładnie.
Jest otwór na wentylek?
Z wentylem, bo matka się nie dowiedziała. O, jaki wygodnicki. Czego ty się męczysz, ty? Dwie lewe ręce. Musi klucza automatycznego używać. A później coś zrobić i tylko... O, o, chłopiec coś robi. Ty! No i tyle twój klucz! I co? I klucz się rozładuje i tylko... Koło zostało odkręcone. Bo chłop dokręcić nie umie bez klucza. Tada! Ty, ale jest problem teraz. Trochę przód opadł.
Troszeczkę.
I bęk. I teraz to śmigasz, gościu.
Daj mu, daj mu ręczny, niech się nauczy.
Wkręcę, wkręcę.
Kurna.
Nie działa ten śrubokręt.
Aj.
To.
Chodź.
To jest automat, gościu.
<laughs> Jak to łapka?
Chodź, gówniana pogoda. Ni to deszcz, ni to śnieg. Nie wiem, o co chodzi. Galaxy Gold.
Dawaj, słup ładuj.
Ale ona brzmi ładnie.
No mówiłem, że rajdówka ty. Bardzo zgrabnie.
Jedziemy na ten? Na tuning?
Ty! Pełny browar, patrz!
Kuflowy mocny. To wyjeżdżasz gruzem?
Poła! Gaś, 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 gaś! Drogie moje, przystąpię do montażu maski Vipera dwa T. Taki jest plan. Chodź.
Dobra, dawaj, palimy to gówno ten.
Słuchaj, maska musi się otwierać w tą stronę, tak? Problemem może być to, że tutaj jest to.
Bo możemy to przyspawać tak, że będzie...
Taka będzie. Skrzydła będą. No i tyle w temacie.
Zapal światło może.
Zapal światło, to mówi, patrz.
No jak kurde to światełko to takie jakbyś świeczkę zapalił.
Patrz. Trzeba zawias, nie? Tutaj jakoś zrobić, do tego. B R C, ty! Żarty?
Dawaj dychę.
Mam tylko dwudziestkę. Eee. Patrz, jaki fajny ty.
Nie da rady ty. Nie ma udara. Tego nic nie będzie. Chodź, powstanie. Jeden powie, drugi na nie.
Jeden powie, drugi na nie.
A wena jest? King Konga.
Ty chyba nie chce mi się tego odkręcać.
Ty, ale... Taki bad look ma, nie? Eju, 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 o, o. Może to uciąć po prostu. Tak o wzdłuż. O tak o. Toż zrobiłem to. Czego już ode mnie chcesz?
Chciałbyś taki mieć w Audi.
Gdzie?
Gdzie próchno jest?
Ja widzę zdrową blachę tylko.
O, jakie spasowanie będzie, ty elementu, to pasuje człowieku, patrz.
Wyczyść, to automatyczna rzecz, to dla ciebie dobra. Z kierunkiem trochę ciężko to zgrać. Schepticiaj.
Ale owszem, czemu nie? Jemu też należy się.
Akus podłączony?
No.
To dobrze. Się naładuje od razu. Milimetr nie miara, centymetr nie szpara. Patrz jak zalany. O, widzisz? Profi. Dobra, dawaj drugi błotnik.
O kurwa, ty!
Teraz to tak! Nie wiem jak wy, ale ja jestem po prostu ciekaw, jak to się otwiera. Trzeba uciąć te koniuszki. Ej, no kurna, zawaliście się otwiera, no nie gadaj. Ale nie robi to na tobie wrażenia? Na mnie robi to nic, no weź otwórz to.
Pokaż swoje emocje.
Wow. Wow. Wow.
Wow! Teraz to tak! Teraz to tak!
Fajnie wygląda, no.
No zawaliście wygląda, to zobacz od boku, sztos totalny.
Mamy przemyślenie, aby otwierał się inaczej.
Tak, i jeszcze trzeba zrobić kilka usprawnień wpływających na dynamikę jakby tego auta. Następną kwestią jest poprawne zamontowanie tej maski, o tak.
O.
Przechodził obok i mówi, patrz, zawias leży i, i pokazuje i są.
I taki patrz, no fajny taki, o. Pakiej things będzie tutaj, o. O, o.
Tu o tego łoło.
Zobacz, patrz, tata, patrz.
Ja, ja pierdzielę, ty.
Jaki fitting, ty.
Jak on stąd wyjęty? No co, jesteśmy po przymierzaniu i jak wykminiliśmy, że tak miałoby być, tak?
No.
Czyli trzeba o to gówno sklepać. Równo ustaw.
Co to znaczy równo, tak?
Równo to znaczy nie krzywo. Kurna, perfekcyjnie ty.
No dobra, no.
Myślisz pokazać na koniec? Dobra.
O tak, o, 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 to będzie.
Jako?
Kitraj.
A to w ogóle jest oryginał. No tak, no i dobrze jest, no. Sklepywanie lamp, żeby spasować zawias. To jest klasa światowa, jeśli chodzi o modyfikację aut sportowych. Kręcisz śmigłem, gościu. Wiesz, co zaraz się stanie? Stanie się to, co miało się stać. Odkręć to, ej.
Tak?
No.
Maseczka out.
Nie podumali my.
To wiem, co trzeba zrobić, wiem już.
Przenieść zawiasy.
Tak, niestety.
Na sam ten.
Niestety, dawaj.
Tutaj ma być to.
Tylko patrz, jaki jest jest. Puścią.
Jest zrównane na laleczkę. Zaznacz tutaj, gdzie jest sześć i tutaj, gdzie jest na zero. Do góry! No tak, o, zgrywa się. trzy, cztery. O, ale fajnie się ślizga, pa!
Elegancko.
Jesteś na to ready?
No.
Ready? Ej, ale to wygląda zawaliście, ty. I samo się trzyma już. Patrz, bez rączek, ty.
No. Uwaga, uwaga, uwaga. I...
Tada!
Ja pierdzielę, trzy.
No taki, taki trochę Transformers, nie?
No, no, no.
Taki do, do góry.
Świeczka się pali dla jego.
Patrz, jak zawaliście, gościu.
Patrzcie, jaka japa.
A jak jest spadł, to ty patrz po bokach, chodnika.
<laughs>
Tutaj jaka japa. Rękę idzie wsadzić, człowieku.
Dobra tam, jejku. On nic nie wadzi, gościu nawet.
Dawaj, otwieraj. Ja pierdzielę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale patrz, jara się.
Uwaga. O! Nawet się domyka, gościu.
Jest, człowieku, koks. Jest Viper, o patrz.
Jaki Viper? O czym ty mówisz? Zdejmuj to.
Patrz, patrz, patrz.
Dlaczego to zrobiłeś?
Bo to już nie jest Fiat. Wiesz, co to jest?
Nie wiem.
A chcesz się dowiedzieć?
Chciałbym tak.
Dawaj, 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 dawaj.
Patrz.
Buena Viperoza. Oryginalny znaczek, gościu, żmija.
Dzięki uprzejmości naszego dobrego kolegi Pawełka pozdrawiamy serdecznie.
Si, si, ale nie! Spójrz na te lampy. Spójrz na design przodu, widzisz?
No tak, no.
Patrzcie teraz. Widzisz? Ale zobacz nawet grill.
Ty.
Widzisz układ grilla? Zobacz. Zobacz, jest pasek.
No tak.
Kurna, człowieku. Zanim to zrobisz, mam kolejną modyfikację.
Stój! Uważaj! Anech T B. Ja pierdzielę! Serio myślałem, że to Viper już ty!
Weź.
Jak taka maszyna maskę, czaisz to? Ale to wygląda, ty!
Taki w sam raz. Ale teraz będzie podkreślony. Ja pierdzielę, człowieku. Kumasz to? Ej, kumasz to? Gościu, jak mnie ciary przechodzą, kurwa.
Po co przepłacać?
Widzowie, czy macie jakiekolwiek pytania? Odpowiedzi udzielimy w komentarzach. Piszcie. Ja nie mam żadnych. Ja nie mam pytań. Patrz. I powiedz mi teraz, że to nie wygląda sportowo. Widzisz? Nawet nie masz słów na to. Operator za nie mówił. A ty? Niby taka prosta modyfikacja. Jedna zmiana, że maska się otwiera w drugą stronę i już jest życie piękniejsze. Gdybyśmy to zrobili w Passacie, nie byłoby takiego efektu. Ta Siena po prostu ma front jak z Vipera. A widzieliście te porównania, że na przykład, nie wiem, D U Nubira to Maserati Quattroporte, no nie?
No, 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 no.
No.
Nexia to Subaru Impreza.
No.
Już po tym odcinku widzę to.
Fiat Siena to jest Dodge Viper.
Zamykaj to.
To to nic, jakby całe to auto i jak ono będzie wyglądało. Ale chłodzenie, ten wlot na masce.
A, no tak.
Trzeba to stestować. Ile mocy przybyło, ile temperatury ubyło w dolocie. Sprawdzić temperaturę powietrza.
No, no. Na kompie sprawdzisz, tam jest temperatura w dolocie.
A dobra, no okej.
Na kompie.
Przystąpmy do jazdy dwa T, po prostu.
No ale zobacz, fajnie tak podotykać ją i aż syczy pod paluszkiem. Syczy. Jezu! Wsiadłem za maskę, kurwa! Ej, ale ona kąsa.
A siebie zje.
Komsi kąsa. Ale ładnie się zamyka, nie?
A to się zamyka w ogóle, no, jak normalna maska, no.
No. Tak.
Miało być ori, nie?
Będą jakieś poprawki? Co by nie było widać, co było robione. To jest po prostu zbyt piękne.
Twój umysł nie ogarnie tego po prostu.
Ja.
Tadam.
Ale kurde, w ogóle... Wyjeżdżaj, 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 wyjeżdżaj.
Słuchaj, trzeba.
Jest sportowa. Ty, ale patrz, co tam stoi, patrz, co tam stoi naprzeciwko nas. Chodź, spróbujemy odpalić, zobaczymy, czy działa, czy nie. Wrzuć tu. No i wszystko. Co?
Może być słabo z nim. Nie, aku jest dobry, bo nie słabnie. Amen z tym stojakiem tam. Elo, kaput, no, w końcu.
Kaput. O tak na niego.
I tak już tyle przeżył z nami.
Dobra, szybki epizod, wracamy do Sieny. W ogóle doszedłem do wniosku, że tutaj jest Siena H L. Co znaczy H L? Ty mówisz, że to jest jakaś bardziej sportowa wersja niż, yy, niż zwykła Siena.
No.
A może to jest po prostu Highline?
O kurna, jak w pastuchu?
Ha? Jak w pastuchu. Fiatowy Passat. Pamiętaj o tym. Patrz jak patrz, patrz, patrz.
Mm.
Kurde, jak wstaje ty! Było przemyślenie, aby zarejestrować swoje jeżdżenie.
Gość.
Dobra, płotek siada ze stery i pokaż co potrafi. Z tą maską. Co ona ci da?
Oczywiście.
Zachowawczo, ostry cień mgły, proszę państwa. To jest właśnie to. To jest właśnie Viper. Dodge Viper.
No jest nieźle, ale trzeba prędkość mieć, wiesz?
O kurna, ty! Uszczela! Uszczela! Ej, serio wali z rury.
Haha, zakopciła, kurde, skubana.
Mało mgły było? Mało ci?
O co jej chodzi, że ona czasami ma takie, że właśnie kopci?
No nie wiem.
Ostro zakopciła, nie? Hashtag za kierownicą, płotek za kamerą.
O taka?
No tak o, ty. Ale kopniaki sadzi chłop.
Skopać ją trzeba.
Oj, zakopciła znowu. Skubana lubi zakopcić.
I ma pęd już. Hyca, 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 hyca.
Słyszę, jak ta żmija syczy. Ale te pasy w ogóle taką robotę robią.
Nie napędza się, faktycznie jest lipa trochę.
Poszedł chłop. Ale to jest żmija. Jest dobra. Idzie wariacik elegancko do rowu wpada. No a jak? No, wyjdzie czy nie wyjdzie? No teraz to zrobił. Wyszedł normalnie, nie zapytał. Nie da się jeździć w tym śniegu mokrym i kopnym takim. Dlatego... Bęk. Palisz tą padakę? Przepraszam, tego klasyczka. Będzie Nürburgring, mówię wam. I chłop odśnieża, ja sobie jadę za nim. No i słyszę jakieś dziwne dźwięki. Zaraz wyjdę, zobaczę.
Sześćdziesiątka nie daje radę.
O, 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 o! I myślę, co tak rzęzi, co tak szeleści, nie? O kurde, jak elegancko. Zdrowa blacha, typie.
O kurna ty, o ja pierdzielę.
Te spasy mi się podobają najbardziej. Ale leci. No, dwuja zgrzyta to jest dobrze. O, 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 o. Tak, wciągnij przywal. O, o.
Kurna no, ale padaka ty.
Koło skręcone, elegancko, no.
No wpadł w zaspę i tyle no. Spróbuję jeszcze raz, ale już się kopię.
Kurna, ten śnieg jest tak gówniany, jest mokry. Zobaczcie, tutaj było świeżo odśnieżane. O, masakra jakaś. O, ale poszedł.
Dał mu pod ogon skubany. O, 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 o. Już się zakopał, elo. O, chce to potrafi. Chce to potrafi, bierze i wyjeżdża.
Jest ciężko na tym śniegu, ale jadąc tą maską czuję, że jednak to jest Dodge Viper, a nie żaden Fiat jakiś, Fiatolini.
No, no. Ta maska robi robotę. O, o tak stojąc, to jest po prostu Viper.
Zauważ jeden fakt. Dodge Viper na śniegu co by zrobił? Nic.
Właściwości jezdne są zachowane Vipera.
Dokładnie. On jest stworzony na tor. I tyle w temacie. Nie mamy toru, więc nie pokażemy, ale uwierzcie nam.
Dobra, słuchajcie mordeczki, no sytuacja jest jaka jest na drodze. Ten śnieg, mimo że odśnieżany było, to już znowu kurde się robi taka papka. No i co, szajs, no szajs.
Aura nam nie sprzyja, więc nie pokażemy wam więcej jazd, ale mamy nadzieję, że spodobała wam się nasza modyfikacja Dodge'a Vipera naszego już od teraz.
Napiszcie w ogóle, co można by było jeszcze zrobić z tym autem, bo to jest mega ciekawy temat. W sensie zajawiłem się ostro.
Efekt ten plus dźwięk silnika J D M. Jak to mówię? Japan Domestos Market?
Tak, Domestos, no.
<laughs>
No temat jest po prostu taki, że ta furka jest stworzona do modyfikacji. To jest uliczny street racer, no. Tyle w temacie. Słuchajcie, zostawcie łapę w górę, bo tych łap trochę mało zostawiacie, dlatego weźcie tam, kliknijcie łapę. Wbijajcie na naszego Instagrama, Facebooka, grupkę Motokoty i Stunty.
I subika możecie dać jeszcze i będzie zawaliście w ogóle.
Subik przede wszystkim.
I trzymajcie się.
Dobra.
Do następnego. Do środy. Yo!